Siedzi Jasiu u dentysty. Zabieg trwa już ponad godzinę. Jaś mówi do dentysty.
Może zrobi pan przerwę na papierosa?
Oczywiście, że tak, powiedział dentysta i wyrwał mu jedynkę. Rozmawia dwóch kosmitów. Słyszałeś, stary, że dominująca forma życia na Ziemi stworzyła broń nuklearną? Czyżby wyłoniła się nowa inteligencja we wszechświecie? Nie sądzę. Skierowali ją w swoją stronę. Dzwoni Jasiu do taty.
Tato, kot narobił na dywan.
Synu, nie dzwoń do mnie z takimi głupotami. Weź piasek i zasyp. Przyjdę, to posprzątam. Po godzinie Jasiu znowu dzwoni do ojca.
Tato, pies narobił na dywan.
Mówiłem ci, synu, nie dzwoń do mnie z takimi głupotami. Weź piasek i to zasyp. Jak przyjdę, posprzątam. Po jakiejś godzinie Jaś dzwoni do ojca i mówi.
Tato, mama dla jakiegoś typa ściąga spodnie i majtki. Chyba będzie srał, a mi się piasek skończył.